No wygląda na to, że dzień już wstaje, ale to kolejny dzień z życia biednej Pati. Zobaczcie, jaka jestem biedna. Normalnie śpię w kartonach pod jakimś wzgórzem. Tutaj ktoś mógłby mieć działkę, a ja tutaj sobie po prostu śpię. Jestem mega biedna i nie mam w ogóle pieniędzy. Jak widzicie, mój ekwipunek jest całkowicie pusty. Mam podarte ciuszki, takie włoski. No i jestem mega smutna, ale słońce wstaje. Może to będzie dobry dzień, nie wiem. Muszę z mojego jedynie plecaczka wziąć mój wózeczek, bo wózeczek mi się przyda. I zawsze, kiedy coś znajdę, na przykład w śmieciach albo gdzieś po drodze, to po prostu pakuję do tego wózka i znowu tu przychodzę i znowu tu śpię i tak sobie żyję. Tak wygląda całe moje życie. No nie jest za kolorowo, ale trzeba sobie jakoś radzić. Widzowie, zostawcie teraz łapeczkę w górę, może to będzie lepszy dzień. Klikajcie, aby polepszyć mi humor. Każda jedna łapeczka w górę to jest jeden pieniążek więcej. Ale wiecie co? Ja pieniążków tak do szczęścia nie potrzebuję. Przydałby mi się po prostu dom. Ja nie muszę mieć nie wiadomo czego, ale ja śpię tutaj, zobaczcie, pod, nie wiem, jakąś skałą. Tutaj jest wjazd do działki, a ja tutaj śpię, bo tutaj w nocy dzisiaj była taka ulewa, że chociaż te kartony mnie przykryły, ale wiecie co, one wcale tak nie grzeją. No dobra, no to idę zobaczyć na Brookhaven, co się tutaj dzieje. No bo co, no bo coś muszę robić, nie będę siedzieć w miejscu, co mam tam siedzieć, marznąć, no muszę coś poszukać do jedzenia, co ja dzisiaj zjem na śniadanie, nie mam pojęcia, ale słonko jest przepiękne, niech świeci jak najmocniej. Idę sobie ze moim wózeczkiem zobaczyć, co się tutaj dzieje na Brookhaven. Wow, ale Brookhaven jest bogaty. Niestety ja jestem biedna, nie mam pracy, ani nic. Ej, czekajcie. Coś tutaj jest, coś tutaj widzę. To jest jakiś namiot? Ale o co chodzi? Podejdę bliżej, zobaczcie. Proszę o pomoc! Madzia? Dzień dobry, Madziu, co się stało? Dlaczego ty jesteś tutaj całkiem sama i czemu ja cię nigdy wcześniej nie widziałam? Jesteś biedna? Ojej, ja też jestem biedna, niestety. O, bardzo mi przykro, jesteśmy we dwie, ale nie płacz, słuchaj, wiesz co? No, ja nie mogę pozwolić na to, żebyś tak sobie spała tutaj w tym namiocie pod bankiem. Tutaj nie ma dobrych ludzi, ludzie nie zwracają uwagi, w ogóle mają to gdzieś. Ale słuchaj, ja mogę cię zabrać do swojego wózka i będziesz ze mną. To chodź, słuchaj, rozumiem, jakie to uczucie. No, przykro mi, nie jesteś sama. Mogę cię zabrać właśnie, mogę cię zabrać i będzie tobie raźniej. No właśnie, nie możesz tutaj zostać sama, jesteś malutka, ja jestem trochę starsza, mam większą wiedzę, no i zadbam o twoje bezpieczeństwo, postaram się, jeśli coś znajdziemy do jedzenia, to na pewno ci dam. Wsiadaj do mnie, wskakuj i będziesz mogła ze mną iść. Chodź, Madziu, nie zostawię cię tu, idę dalej sobie, szukamy tego czegoś tutaj do jedzenia. Szukam jedzenia, ale naprawdę nic tutaj nie widzę, naprawdę jest ciężko, ale czekaj, może weźmiemy coś stąd. Czekaj, czekaj, może zabierzemy coś stąd. Zobaczmy sobie. Ej, może zabiorę, poczekaj, poczekaj, przepraszam, że cię wyrzuciłam, ale znalazłam, masz, cicho, cicho, masz, właśnie, masz ciastko, ale nikomu nie mów. Musimy ukraść niestety to, musimy ukraść.
No bo, ale nie mogę tak tego zostawić, widzowie, nie mogę zostawić biednej dziewczynki bez jedzenia. Chodź tutaj, chodź tutaj, Madziu, masz. Proszę bardzo, o, wzięła, wzięła. Musieliśmy ukraść, ale no, widzowie, tak wygląda żywot po prostu biednego człowieka. Żeby zjeść, czasami trzeba ukraść, ale ja tak naprawdę nie wzięłam dla siebie, tylko dla tej dziewczynki. To chodź, wskakuj, Madzia, idziemy dalej sobie. Chodź, Madziu, chodź, ja cię zabiorę. Wskakuj i idziemy, dobra, siedzi sobie. Idziemy dalej, zobaczmy, wzięliśmy już jedną dziewczynkę z nami. Oj, przepraszam, nie chciałam tak. Idziemy sobie dalej, jest tutaj szkoła, nie ma tutaj dzieci, chyba dzisiaj jest wolna, albo jest jakieś święto, ja nawet nie wiem, który tu jest w ogóle dzień tygodnia, ja już zgłupiałam, ja normalnie nie wiem, który jest dzień tygodnia, jaka jest godzina, nic nie mam zegarka, telefonu. Idę sobie tutaj się przejść. Ej, czekajcie, ktoś tutaj... Ej, tutaj ktoś jest! <gasps> Co jest grane? Ola! O, Lenka, cześć! Cześć, Ola, co się stało? <gasps> Dlaczego ty jesteś tutaj całkiem sama? Ale widzę, że już wsiadłaś do wózka i chcesz iść ze mną. No nie pozostaje mi nic innego, jak cię zabrać, ale słuchaj, ja wzięłam ten wózek, żeby tak naprawdę szukać jedzenia i szukać jakichś, wiecie, bo to, co ja znajdę, wiecie, w śmietniku albo no nie wiem, na drodze, to idę z tym na złom, dostaję jakieś pieniążki, coś tam sobie kupię, ale jednak jestem dość biedna. No i bardzo mi przykro. Nic się nie stało, jestem głodna, ale słuchaj, ja mam tutaj oj, przepraszam, masz tutaj ciasteczko, proszę bardzo, ja ciasteczko wzięłam, już niestety nie mam za dużo, ale zjedz, zjedz, żebyś nie była głodna. Boziu, Madzia i Ola, jakie dwie biedne dziewczynki, chodźcie, chodźcie, idziemy dalej, chodźcie za mną, zabieram cię, zabieram cię, nie możesz być tu sama na ulicy, ale widzę, że tutaj jest więcej. I co się stało, że jest tak dużo biednych dzieci? Tutaj jest jakaś misia, chodźmy do misi zobaczyć. Chodźcie, dziewczynki, ze mną. <gasps> Misia i Gabi? Hej, dziewczynki, co się stało? Hej, co się stało? Dlaczego tu tyle biednych dzieci? Tyle biednych dzieci. Jestem w szoku po prostu. Co się tutaj dzieje? Co się stało z Brookhaven? Czy Brookhaven po prostu stało się takim bogatym miastem, że już ludzi nie stać na to, żeby tu mieszkać i po prostu, nie wiem, dzieci są biedne i mieszkają w namiocie, w takich szałasach. Nawet nie wiem, jak to nazwać, bo to namiotu nie przypomina, dlatego że nie można się nawet zamknąć i jak przyjdzie wiatr, to jest masakra. Jestem kompletnie zbulwersowana, no bo ja jako ja, no to mogę być biedna, ale dzieci? Co ja mam te dzieci zostawić na ulicy? Nigdy w życiu bym tak nie postąpiła. Uwielbiam dzieci, uwielbiam moich widzów, więc jak miałabym zostawić dzieci? Życie nie zawsze jest dobre. Oj, dziewczynki, nie mogę was zostawić, naprawdę nie mogę was zostawić. Nie ma opcji, naprawdę, nie ma takiej opcji. Macie trochę ode mnie. O, zobaczcie, jak one się dzielą. I właśnie to jest najpiękniejsze, że w biedzie prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. One się dzielą, one się wspierają i to jest najpiękniejsze, widzowie. Bardzo mi się to podoba, więc zabieram Wiecie co? Wychodzi na to, że ja po prostu je adoptuję. Nie wiem, jak to się dzieje, ale mam już czwórkę dzieci. Nie, no co tu się dzieje? Dobra, chodźcie ze mną. Tutaj widzę, a nie, tutaj był ktoś, ale już nikogo nie ma. A może one są właśnie we dwie i we dwie spały, bo zobaczcie, tutaj jest pusty namiot, nikogo nie ma. Chodźmy dalej, chodźcie dziewczynki, mam już czwórkę dzieci, to jest naprawdę niesamowite. I dostałam oczywiście ciasteczko, dziękuję, że się dzielicie. Proszę o pomoc. Tutaj jest jakaś Nikola? Fanka Pati? Nikola Fanka? Nikola, co się dzieje? Czemu jesteś na ulicy właśnie? Przecież to tak nie powinno kompletnie być, nie podoba mi się to w ogóle. Czemu to są dzieci? Nikola, jesteś smutna chyba, co? Nikolu, chodź, jestem biedna i głodna. Ojej, to jak my wszyscy tak naprawdę. Tak jak my wszyscy. Kolejny biedak, no. Jesteśmy po prostu, o, proszę ode mnie i patrzcie, jak one się dzielą, ale wy jesteście super. Jesteście naprawdę uroczy, dziewczynki, że się tak dzielicie i wspieracie. O, tu ty masz jakiś kapelusz, a patrzcie, ona w ogóle ma jakieś uszy. Pewnie to wszystko znalazły gdzieś na ulicy albo w śmietniku, no niestety. I tak sobie zostawiły. Ja bym wiele dała, żeby mieć pieniążki, po prostu tym dziewczynkom coś kupić, bo wychodzi na to, że to są same dziewczynki. Może będzie jakiś chłopak, zobaczmy sobie. Ola, jaka biedna. I zobaczcie, jakie ona ma włoski. No naprawdę smutno. A ona w ogóle jest nawet szczęśliwa, to się cieszę. Ona jest szczęśliwa, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dobra, to chodźcie, idziemy sobie dalej. Zobaczymy sobie, czy ktoś tutaj jeszcze w ogóle jest na tym Brookhaven. Czy kogoś tutaj w ogóle, nie wiem, coś się stało? Czy kogoś tutaj... Tu jest ktoś, zobaczcie, tutaj ktoś jest. Jakaś dziewczynka. Nela i proszę o pomoc bardzo, Nelusiu. <gasps> O nie, Nelusiu, tak nie może być. Pomożemy ci, choć tak naprawdę same jesteśmy biedne, ale słuchaj, zrobimy takie zgrupowanie biednych dzieci i mamy. Ja, no nie wiem, ja mogę stać na czele, bo muszę być mamą, jestem najstarsza, więc naprawdę nie pozwolę ci, żebyś tutaj została sama. Nela i proszę o pomoc, chodźcie wszystkie dziewczynki, chodźcie za mną. Chodźcie, jakoś sobie poradzimy razem, w kupie siła. <laughs> W kupie, w grupie siła. Widzowie, no nie mogę tych dzieci zostawić, nie ma opcji. Chociaż niektóre wyglądają lepiej, na przykład niektóre są już takie, widać, że już długo może są na ulicy, bo mają takie rozczochrane włosy i naprawdę brzydkie ubranko, ale niektóre to może w miarę są uśmiechnięte, ale trafiły na ulicę niedawno, więc i tak nie sprawdzamy tutaj tego, kto ile jest, tylko bierzemy wszystkich, tak? O, tutaj kogoś widzę! Jest jakaś dziewczynka! Hej dziewczynko, co się stało? Dzień dobry, dzień dobry, dlaczego płaczesz? Dzień dobry, dlaczego?
Płaczesz, one tutaj piszą, że życie jest niesprawiedliwe, no i to jest trochę prawda, no. Dlaczego płaczesz? Nie płacz, damy ci coś tutaj do jedzonka i zabierzemy cię. Ja biorę wszystkich tutaj biednych z Brookhaven. Mam nadzieję, że zostaniesz z nami, no. Już mam tyle dzieci, że to w szoku po prostu jestem, naprawdę. Napisałam do nich, że możemy sprawdzić te śmieci, może rzeczywiście coś tutaj będzie. Sprawdźmy tutaj, może, no nie wiem, czekajcie, czekajcie. Sprawdzamy sobie. Wow, ile tutaj mamy różnych rzeczy, może coś by się nam przydało, może byśmy z czegoś skorzystały i coś byśmy wykorzystały do naszego domu. Szukamy właśnie, muszę napisać, szukamy materiałów, żeby zbudować dom. Kanapkę znalazłaś? Daj kanapkę! Daj kanapkę dziewczynko właśnie. O, dostałam od Nelly, znalazłam resztki hot doga. Co? Mamy kanapkę. Ja nie jem kanapki, nie jem kanapki, nie jem kanapki. To proszę bardzo, jest dla was. Podaruj, podaruj. No naprawdę daję wszystkim, bo ja nie chcę jeść, ja daję im. O nie, co się stało? Dlaczego mamy... Co się stało? Deszcz zaczął padać, o nie! Ale dobre jedzonko, dawno czegoś takiego dobrego nie jadłam, no widzicie? Och, w życiu się tak nie najadam. Jedzcie, jedzcie, to jest trochę stare, ale... To jest trochę stare, ale jakoś musimy coś jeść. O nie! Najgorzej, najgorzej! Nie mamy gdzie się schować. O kurczę, muszę gdzieś coś zaplanować. O co jak zaleje miasto? No właśnie, szybko chodźcie. Za mną, zabiorę was w moje miejsce. Chodźcie, chodźcie. Zabiorę was gdzieś, gdzie ja śpię. No nie wiem, może tutaj zostaniemy pod mostem, ale ja już wybrałam sobie inne, bo wiecie, pod tym mostem często przejeżdża dużo samochodów i nie mam takiego spokoju. Chodźcie za mną, dziewczynki, chodźcie. Czy tutaj wszystkie już zabrałam? Ej, tutaj jest... Co to za jakaś marchewka tu weszła, co jest grane? Myślałam, co to za marchewka, nie wiem, jacyś dziwni ludzie. Co się w ogóle dzieje na tym Brookhaven? Tyle biednych dzieci, tyle biednych ludzi. Jakaś marchewka wbija mi na serwer, o co chodzi? Chodźcie szybko, musimy się schować. Szybko, bo zmokniecie, szybko, bo zmokniecie, właśnie. Szybko, chodźcie. Nie możecie być mokre, nie mogę na to pozwolić, bo jeszcze się rozchorujecie. Ja nie mam na szpital, nie mam na leki, nie mam na lekarza. Chodźcie, chodźcie, szybko, szybko. Nie mamy ubezpieczenia, nic. Tutaj się schowajmy. Tutaj ja najczęściej śpię. O właśnie, chodźcie. Tutaj najczęściej śpię. To kartony, które ostatnio znalazłam właśnie. Więc musimy je przeszukać. Ale naprawdę pada, powiem wam. O, dobra, słuchajcie, ja ostatnio kilka rzeczy znalazłam. Więc tego propsa wezmę sobie, widzowie, wiecie co, przede wszystkim jakąś toaletę, słuchajcie, toaleta jest niezbędna, więc musimy mieć jakąś toaletę. Dobra, mamy WC, mamy WC, yeah! Mamy WC. Nie chcę was?
<gasps> Co? Czemu napisała nie chcę was? Omg, dlaczego nas nie chcesz? Dlaczego nas nie chcesz? <gasps> Ej, wiecie co? No i ona jest pewnie smutna. Tutaj będziemy spać, no musimy tutaj spać. Słuchajcie, dobra. Nie gadamy, tylko bierzemy się do roboty, bo deszcz mocno pada, musimy tu wszystko ustawić elegancko. Mamy tutaj dom, z dwóch stron musimy się jakoś zastawić. O nie, coś zbudowaliśmy, mamy tu wejście, tutaj są kartony, żeby nikt czasem nie przeszedł. Na to niestety nas nie stać, to bierzemy, widzowie, tak, jakiś płotek też tutaj, żeby właśnie nikt nie wszedł. Ogrodźmy płotem wszystko. Tak jest, elegancko. Żeby właśnie nikt tutaj nie przeszedł, musimy mieć, no ja muszę zapewnić bezpieczeństwo tym maluszkom, no bo widzicie, jak to tutaj jest, nie jest za ciekawie. Dobra, mamy 3 już ten, okej, dobra, stawiamy coś jeszcze, co jeszcze potrzebujemy tutaj, widzowie? No mamy kartony i tak naprawdę mamy jakieś też błoto, słuchajcie, błoto. Błoto to możemy mieć, bo mamy je na... O nie, tylko nie to! Źle zrobiłam, źle zrobiłam! Tylko nie to! Słuchajcie, mamy też tutaj śmieci, musimy to jakoś wszystko poustawiać, żeby właśnie... No i szybko, jeszcze raz ten domek muszę tutaj dać. Ten domek, szybko! Muszę tutaj stanąć i połóżcie się spać jakoś. O nie, troszkę dalej, troszkę dalej. Musimy to jakoś przetrwać, musimy dać jakoś radę. Znalazłam domek, na śmietniku leżał. Okej, super. To daj. To dajcie. Dajcie, dajcie. Ej, mamo, co się dzieje? Co się dzieje? O, jest. A to ten domek, który zabraliście wcześniej. Tutaj dajcie gdzieś z boku właśnie, tutaj dajcie. Okej, mamy tutaj kolejny domek, jakoś przeżyjemy. Mamy kartony, możemy... Co tutaj są za rzeczy? Co jest grane? <gasps> Co to jest? Co to jest? O my god, o nie. Nie, jesteśmy tu jednak bezpieczne, jesteśmy bezpieczne tutaj. Zabieramy wszystko i spadamy stąd, zabieramy wszystko, dawajcie, zabieramy. Uciekamy, tu jest bomba, uciekamy, to pułapka, szybko, musimy zmienić lokalizację, nie możemy tu dłużej mieszkać, chodźcie szybko. Tylko nie to, musimy gdzieś tutaj zamieszkać. O nie, zalane! Zalane! Nie, tylko nie to, jak mamy tam przejść? Nie przejdziemy, nie przejdziemy! Nie, tylko nie to! Nie przejdziemy. O, to gdzie mamy? Nie idź tam, czekaj! Nie idź! Nie wolno! Nie idź tam! Nie idź tam, bo to jest... Nie... Utoniecie jeszcze, właśnie! O, mamy problem. Dobra, szybko, bo jest straszna pogoda. Chodźmy gdzieś, chodźcie za mną, za mną. Musimy się gdzieś schować, chodźmy. Musimy gdzieś, nie wiem, gdzie mamy się schować. Musimy skakać chyba, chodźcie za mną. Gdzie możemy tu przeskoczyć? Chodźcie tu, chodźcie tu. Chodźcie za mną! Dawać, dawać, tylko nie musicie uważać. Musicie to jakoś przeskoczyć dobrze. Chodźcie, dziewczynki, uda wam się przeskoczyć. O nie, wpadły to!
<laughs> Żadna nie przeskoczyła, dobra. Chodźcie, dziewczynki. Dacie radę? O nie, dobra, nie dadzą rady. Okej, dobra, nie dacie rady, to chodźcie. Chodźcie jednak to <laughs> musimy coś innego wymyślić. O, tylko nie to, gdzie my mamy teraz mieszkać? Tylko nie to. Ej, czy ja mogę na tej wodzie dać tutaj jakąś łódkę? O nie, najgorzej! Co my teraz robimy? Co my teraz zrobimy? No właśnie, mamy problem, widzowie. Niestety nie wiem, co mam począć. Nie mamy gdzie mieszkać, jest ulewa, jest powódź. Zobaczymy, co będzie dalej. Subskrybujcie ten kanał, żeby tego nie ominąć i bądźcie też jutro. Ciekawe, jak to się skończy.